Ostatnio wyczytałem, że ludzie sukcesu bardzo często mają jakieś nawyki, jakąś rutynę. Ja niestety takiej rutyny, nawyków nie mam. To może dlatego nie jestem człowiekiem sukcesu. No chyba że mycie zębów się liczy, no to tutaj <laughs> rzeczywiście. Dlatego jak czasem mnie pytacie, Jasiek, jaka jest twoja poranna albo wieczorna rutyna? To ja mówię wtedy, no... Y... Razem z końcem streama o dziewiętnastej kończy się mój dzień. Kurde, jungler i A D carry mieli ujemne staty. No dobra, każdemu mogło pójść gorzej, nie będę ich obrażał. Może i kolejna przegrana, ale przynajmniej się dobrze bawiłem. A wam dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, serwus! No miałem słabe staty, bo ten gościu na jungli to ja nie wiem, co on robił. Pierwszy raz gra w tę grę. Dobra, nie, koniec streama, dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć! O dziewiętnastej pięć rozpoczynam naukę języków obcych, tutaj na przykład z Rafaelem naukę języka włoskiego. Ciao Rafał, che cosa succede? Rafael, bonjour, bo, ciao, ciao, wiesz co, chory ty kurde się taki czuję i dzisiaj nie dam rady, no. No przełóżmy na za tydzień. dziewiętnasta czterdzieści to koniec nauki, przystępuję wtedy do przygotowywania planu na następny dzień. Czasami są to rzeczy związane z moją i Sylwii firmą, czasami związane z YouTube'em, a czasami, tak jak widzicie na obrazku, jest to przygotowanie się do castingu, który organizujemy razem z Czystym Składem. Ponieważ jakiś czas temu wymyśliliśmy reklamę, w której pokazujemy, jak poprzez Garnier Czysta Skóra można uwolnić swoją skórę, a potem dzięki temu uwolnić siebie. I teraz poszukujemy osób, które zagrają w naszej produkcji i to właśnie może ty. Jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam do opisu po szczegóły. Ty, a jutro jest środa? Piątek. Dobra, co jutro to jutro. dwudziesta zero zero, koniec planowania i wracam do mieszkania. Wtedy spędzam czas z dziewczynami, czasem oglądamy filmy, czasem coś ugotuję, czasem coś posprzątam. Ale jestem głodny. Sylwia, zrobisz coś do jedzenia? Około dwudziestej pierwszej trzydzieści sześć pora do spania i zaczynamy od tych młodszych, czyli od Poli. Tutaj widzicie, jak ja pięknie myję, pięknie zanoszę Polę do spania. Sylwia, bo Pola to... Sylwia, możesz na chwilkę? Pola już śpi, to w takim razie teraz pora na Sylwię. Utulić ją, pocałować do snu, prawda, przykryć kołderką i te sprawy. Sylwia, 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 śpisz? A, dobra, to, to, to ja idę trochę pograć, po, poćwiczyć. Idę trochę poćwiczyć. dwudziesta druga piętnaście, spacer z Melem, co by go pęcherz nie męczył przez noc.
dwudziesta druga trzydzieści rozpoczynam ciężki trening. Na początku rozpoczynam od siłowych spraw, potem jakieś cardio. Jeśli jest cieplej, no to sobie biegam na dworze. Jeśli nie, no to po to jest bieżnia, a ja ją słusznie wykorzystuję.
Dobra, pora poćwiczyć ławeczkę. Albo najpierw zagram w grę. Zagram w grę.
dwudziesta trzecia czterdzieści, zmęczony treningiem przystępuję do zadbania o swoją higienę. No i też cerę, Garnier czysta skóra trzy w jednym z glinką i cera gituwa. Biorę szybką, pięciominutową kąpiel.
Dobra, ale już ostatnie, bo mi się trochę spać chce, okej?
No i razem z nadejściem północy nadchodzi spokój, a razem ze spokojem to, co uwielbiam najbardziej, czyli czytanie książek. Uwielbiam czytać na dworze, jednak czasami komary nie ułatwiają sprawy, wtedy przenoszę się do salonu, a gdy czuję się lekko znużony snem, e, co bym trochę chwycił komara, no po prostu czuję się śpiący, to przenoszę się do łóżka i czytam, dopóki nie poczuję, że mi oczy opadają.
Jak to jest? Dwunasta przegrana pod rząd. No ale trzynasta to już musi być szczęśliwa, nie? Dawaj, ho. Dobra, lecę spać, bo już tak się świta na dworze. No trzymaj się, cześć, cześć, cześć.
Biorę szybką, godzinną kąpiel, w trakcie której oglądam serial na Netflixie. No i ktoś teraz może powiedzieć: Jasiek, ale te twoje wyobrażenia są diametralnie inne od prawdy. Być może, ale w życiu chodzi, w życiu piękne są tylko chwile, o, o. A jeżeli chcecie mieć też piękne chwile, to zgłoście się do castingu, bo wtedy spotkamy się wspólnie na planie i nagramy zarąbistą reklamę razem z Garnierem. Mam nadzieję, że się zgłosicie, mam nadzieję, że się zobaczymy, ale na pewno wiem, że musimy się wszyscy razem kochać i pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Miłość jest piękna.